Szanowni Państwo, życzymy dla Państwa przede wszystkim zdrowia, cierpliwości, pogody ducha. Niech nad Państwa domem świeci tylko jasne, słoneczne, polskie słońce.
Życzę, aby te święta dla nas były rodzinnymi świętami, aby my odczuwaliśmy tę rodzinną więź i w swojej bezpośredniej rodzinie, ale i także w naszej rodzinie polskiej społeczności. Nieważne, gdzie jesteśmy, czy to w Australii, czy to w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, czy to w Kazachstanie, czy na Ukrainie szczególnie, czulibyśmy więź. Więź między sobą, więź, że jesteśmy i z tej wiary chrześcijańskiej, i łączy nas Polska. Polska w tym szerokim i dobrym słowa zrozumieniu. I bądźmy razem. Niech nam nigdy nie zabraknie poczucia dobrego ducha, poczucia więzi i Bożego błogosławieństwa.
A milenьkie wy moje, no вот żeż, leci ten czas jak oszalawszy naprzód, a my wiadomo żyjemy, bo żyć musimy, no to coż zostaje się powiedzieć. Bądźcie szczęśliwi, pamiętajcie, milenьkie wy moje, że bogaty nie ten, kto dużo ma, a ten, kto ma tyle, że jemu chwyta, wystarcza, ile jest, tyle i dość. A zatem, milenьkie wy moje, otaczających dobrych ludzi, swolaczy pędzajcie, jeżeli nie macie czym, pożycza pałka.
Drodzy Państwo, z okazji świąt życzę Państwu pokoju w sercu, pogody ducha, aby te święta były czasem spotkania z Panem Bogiem, z, z bliskimi, z rodziną i takim czasem wytchnienia, odpoczynku, refleksji. W nowym roku życzę Państwu uważności i życzliwości dla bliskich, dla otoczenia, dla wszystkich, których spotykamy, wrażliwości na ich potrzeby. Przede wszystkim dużo zdrowia, szczęśliwego nowego roku.
Niech święta upłyną w życzliwej, dobrej, radosnej, ciepłej, rodzinnej atmosferze, a nadchodzący dwa tysiące dwudziesty trzeci rok przyniesie dla każdego naszego wspólnego i konkretnie waszego domu dostatek, szczęście, pokój, pogodę ducha i niech ten rok da dla każdego z Państwa spełnienie wszystkich oczekiwań i marzeń.